Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym kontynuować temat znanych wytwórni wódek gatunkowych na terenie Poznania. Był program o Hartwigu Kantorowiczu. Myślę, że inne będą kolejne programy, a dzisiaj bym chciał Państwu pokazać szyld reklamowy pana Jana Glinki. Tutaj proszę, może nam się uda pokazać. Jest pan Jan Glinka Poznań. Ten pan produkował koniaki, zresztą widać charakterystyczne, wspaniałe, takie ozdobne butelki. No bardzo mi się podoba też nos tego pana, który tam się zbliża do tego kieliszka z tym szlachetnym trunkiem. Ten szyld jest lekko wyblaknięty. On był kiedyś nasycony bardziej kolorem czerwonym i myślę, że ten nos i te zamknięcia tych butelek były bardziej czerwone, no ale nie wszystkie barwniki są takie trwałe i od słońca ten szyld leko, leko jakby to powiedzieć, zblakł. Ale co jest ciekawe, proszę sobie wyobrazić, ja się urodziłem w Poznaniu na ulicy Walki Młodych i kamienica, w której się urodziłem, miała dwa podwórka. Można było wejść od ulicy Walki Młodych i można było wejść do tego budynku od ulicy Wrocławskiej. I właśnie na ulicy Wrocławskiej dwadzieścia siedem na moim podwórku znajdowała się ta wytwórnia pana Jana Glinki. On tam robił różne wyroby, zresztą za chwilę na ten temat wrócę. W okresie końca dziewiętnastego wieku do pierwszej wojny światowej znajdowała się tam wytwórnia pana Edwarda Katza, który również produkował różne trunki. No a po odzyskaniu niepodległości, po dwudziestym roku zagościł w tych, w tych, w tych obiektach pan Jan Glinka. No, możemy tutaj zobaczyć oryginalna taka malutka butelka od koniako i możemy tutaj przeczytać, że jest Glinka Poznań. No i jest taki charakterystyczny żubr, taki, taki charakterystyczny znaczek. Zresztą widzieliśmy go na szyldzie reklamowym. Na kolejnej butelce jest ten znaczek troszeczkę większy i trzeba przyznać, że nawet jeżeli butelka nie ma etykiety, to jest ona na tyle charakterystyczna i ten napis na szkle jest trwały, że zawsze wiadomo, że w tej butelce były trunki pana Jana Glinki. Oczywiście nie zawsze był ten znaczek, czasami tylko był napis Jan Glinka Poznań. No, muszę przyznać, że nie ma za dużo informacji na temat działalności tego człowieka. No, tutaj pokażemy, pokażemy etykiety, co są niezmiernie rzadkie, jeżeli chodzi o wyroby monopolowe. Jest tutaj oczywiście trunek robiony przez pana Glinkę w Poznaniu. No, więcej informacji o panu Glince jest z lat takich już powojennych, ponieważ w czterdziestym szóstym, czterdziestym siódmym roku wiele zakładów było upaństwowionych i tak się właśnie zdarzyło panu Glince, że cały jego majątek ruchomy i nieruchomy i wszelkie prawa zostały upaństwowione na mocy ustawy wydrukowanej w Monitorze polskim, ale tak się stało, że po siedemnastu miesiącach jego akurat wytwórnia została wykreślona z tego spisu i ciekawe właśnie, jak wyglądała działalność pana Glinki w tym okresie takim przejściowym. A już później lata pięćdziesiąte Hilary Minc wziął i skutecznie wykończył te wszystkie prywatne firmy, ale tu właśnie możemy zobaczyć artefakty z działalności tej firmy. No i kolejna taka charakterystyczna, chyba szampanowa butelka. Myślę, że butelki były wykorzystywane wtórnie. Również pan Glinka produkował właśnie i różne wina, i, i różne takie smakowe trunki. No, tak jak wspomniałem, za dużo informacji na temat pana Jana Glinki nie ma, bo nie spotkało widocznie jego czas takie szczęśliwe opracowanie. Ja tutaj korzystałem z Kroniki Miasta Poznania. Jest taka cała książeczka wydana w tytule Na frasunek, chyba chodzi o dobry trunek, ale tu są wspaniale opisane właśnie koniec dziewiętnastego wieku i taki czas do dwudziestego roku, czyli nazwijmy te czasy niemieckie. Ja myślę, że jest to związane z tym, że Niemcy jako bardzo taki szczegółowy naród mieli dobre archiwa, są dobre opracowania i można na ten temat coś napisać. A właśnie pan Glinka działał w dwudziestoleciu międzywojennym. Ten okres był na tyle krótki, że nie zdążyło się wytworzyć środowisko historyków tego tematu, ale miejmy nadzieję, że w kronikach historii miasta Poznania pokaże się właśnie informacja, ponieważ tak jak wspomniałem, Hartwig Kantorowicz jest dobrze opracowany, Likwowin jest dobrze opracowany i inne firmy, o których będę w przyszłości mówił, można te materiały zdobyć, a akurat jakoś o panu Janu Glince za dużo nie można się dowiedzieć, ale no nie ukrywam, mam wspaniały szyld, który jest perełką mojej kolekcji, bo jest to polski wódczany szyld w pięknym stanie. No mam tą przyjemność, że w zasadzie Śmieci wynosiłem na podwórko, gdzie mieściła się ta wytwórnia pana Jana Glinki. Dzisiaj, w zasadzie w tamtym czasie, kiedy ja te śmieci wynosiłem, to tam Polsport szył piłki sportowe, czyli też była jakaś tam spółdzielnia. Dzisiaj nawet nie wiem, co się w tych budynkach znajduje, ale w każdym razie na pewno pan Jan Glinka gdzieś tam koło mnie krążył i cieszę się, że no, na pięć butelek, które mam wyrobów pana Glinki, dwa, dwie butelki mają oryginalne etykiety. Także charakterystyczne nazwisko Glinka, Poznań, jest to wytwórnia wódek gatunkowych. Dziękuję.